Lego Ninjago jest już z nami od prawie 11 lat, ale czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego ten serial i wraz z nim linia klocków odniosły tak wielki sukces? Dzisiaj odpowiem wam na to pytanie. Zapraszam. Niepodważalnie Lego Ninjago to jedna z najbardziej rozpoznawalnych i lubianych zarazem serii LEGO, z której wyszły setki zestawów, polibagów czy kart. Jest ona bazowana na serialu animowanym o tym samym tytule, który ma już 15 sezonów. Ale dlaczego jest ona tak lubiana? Niewątpliwie same klocki są chętniej kupowane przez serial, ponieważ wiele widzów po obejrzeniu danego sezonu może decydować się zakupić jakiś zestaw. Sam serial jest bardzo dobry, szczególnie w porównaniu go do takiej produkcji jak Lego City. Dla wielu osób dzięki serialowi Lego City klocki już nie są takie dobre jak kiedyś, ponieważ podobnie jak z Ninjago, zestawy są współtworzone z serialem animowanym. No właśnie, z Ninjago nie ma takiego problemu, ponieważ dostajemy ciągle zestawy bazujące na nowych rzeczach i fani się po prostu z tym wszystkim nie nudzą. A wcześniej wspomniany City dostarcza w większości straż pożarną i policję. Sezony Ninjago zawsze bazują na nowych przygodach drużyny Ninja z coraz nowszymi i ciekawszymi antagonistami i głównymi postaciami. Ale właśnie, jak już przy postaciach jesteśmy, to są one bardzo dobrze napisane. Każdy z głównych bohaterów ma swój unikalny charakter, przez co drużyna ninja komponuje się idealnie. Antagoniści tacy jak Pythor, Garmadon czy Chen tylko sprawiają, że sezony z nimi chętnie każdy obejrzy nie jeden raz. Myślę, że na ten duży sukces wpływa fakt, że jest to bardzo oryginalna seria. Sami ninja może nie aż tak bardzo, ale mieszanie świata mega rozwiniętej technologii, jak mechy, latające statki czy produkty Cyrusa Borga z ostrzami, którymi walczą główni bohaterowie oraz klasztorem Spinjitzu, nie jest spotykane na co dzień. Sama historia krainy Ninjago, gdzie od pokoleń zamieszkują ją takie rasy jak Wężonowie, Merlopianie czy Strażnicy i potężne bestie takie jak Pożeracz Światów, Smoki czy Wodzira, tylko dodają uroku tej serii. Jak już wcześniej wspominałem, każdy sezon skupia się na nowych przygodach ninja, gdzie zazwyczaj odkrywane są nowe lokacje i postacie. Wiele osób mówi, że po zmianie grafiki w siódmym sezonie Ninjago nie jest już tak dobrą kreskówką, ale właśnie dzięki takim zmianom seria nie upada, ponieważ nowi widzowie, którzy jeszcze nie słyszeli o tej kreskówce, bo przypominam, że ona ma 11 lat, mogą obejrzeć sobie najnowszy sezon bez nadrabiania poprzednich 14. Oczywiście cała seria ma też swoje minusy, ale w skali tego, co w Ninjago jest dobre, nie mają one raczej większego znaczenia. To na tyle, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym odcinku. Dziękuję ostatnim subskrybentom kanału. I już się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć.